Dzień dobry, przed Państwem Jeep Avenger, najnowsza nowość Jeepa, najmniejszy crossover w gamie, no a przy okazji jeden z pierwszych egzemplarzy w Polsce, który ma pod maską normalny spalinowy silnik. Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie. Pozwólcie, że nietypowo zacznę tę prezentację od smaczków. No, pierwszy jest taki nie do końca fajny, no bo ze starego kluczyka Jeepa niestety niewiele zostało. Mamy już w tej chwili kluczyk taki typowo stellantisowy, ale czas na te troszeczkę fajniejsze smaczki. Pierwszy jest taki, pewnie o tym doskonale wszyscy wiecie, ale no, nie tylko elektryk jest produkowany w Polsce, ale również wersja benzynowa ma tutaj napis Made in Poland. Proszę bardzo, oto on. Kolejny smaczek tego samochodu, że tak trochę nietypowo zacznę, to jest to tutaj. Avenger ma rurę wydechową tylko na trzech rynkach. Na początku mówiono, że południowych, czyli Włochy i Hiszpania, ale również ta rura wydechowa, czyli ten spalinowy silnik, znalazł się w ofercie polskiej. No i teraz te takie smaczki typowo jeepowe. Jest tu oczywiście 7 części tej atrapy. Tutaj mamy takie piękne nawiązanie do Wranglerów. Tutaj na tym radarze mamy kompas. Jest to wszystko tutaj pięknie wpisane. Jeep Performance. Tutaj mamy syna projektanta, który ogląda sobie świat przez lunetę. Kolejny Jeep jest, kolejny grill Wranglera jest na felgach. No bardzo dużo jest tych nawiązań. Tutaj mamy taki piękny napis Jeep. Więc jest trochę Stellantisa, ale jest też dużo Jeepa. Tu kolejny Jeep, kolejny napis Jeepa mamy też tutaj na tych pięknych fotelach. To jest topowa wersja tego samochodu. Cóż jeszcze, jak się otworzy klapę. A, tu jeszcze mamy tego Jeepa. Proszę bardzo. No, przez przyciemnione szyby tego nie widać, ale tu w tym miejscu mamy góry. Proszę bardzo. I ostatni element, tutaj też takiego pięknego Jeepa mamy namalowanego. Oto on, doskonale znany silnik, który dostępny jest w wielu, wielu konstrukcjach Stellantisa. 1.2 turbo, tam się nazywa PureTech, tu się nazywa inaczej. Wersja 100-konna, 205 Nm, 10,6 do setki. Napęd oczywiście tylko i wyłącznie naprzód. Skrzynia sześciobiegowa manualna, nie jest tu dostępny automat. I tak to właśnie wygląda. No ale cieszy nas to, że jesteśmy jednym z tych niewielu rynków, gdzie można ten samochód zamówić sobie w wersji spalinowej. Zapraszam teraz do środka. W środku ten samochód najmniejszego segmentu SUV wygląda w ten sposób. Jest to topowa wersja, dlatego ma takie tutaj piękne przetłoczenia. Ma też genialną gałkę zmiany biegów, taką bardzo, bardzo jeepową i bardzo jeepową kierownicę, aczkolwiek no można znaleźć tu elementy Z innych modeli Stellantisa. Chociażby te lusterka, które pochodzą, no, na przykład są bardzo podobne w DS-ie. Podobnie długo trzeba trzymać przycisk startera, żeby samochód się zapalił.
Żyje właśnie w Bieszczadach.
Tak, wyłączmy sobie radio. Na szczęście mamy do tego gałeczkę tutaj, proszę bardzo. Tak wygląda system multimedialny. To również są elementy zapożyczone. No ale fajne jest to, że mamy takie ogromne cup holdery. Tu mamy taki ogromny schowek z ładowarką indukcyjną. Tutaj mamy taką piękną półeczkę. No niektórzy mówią, że jakość tych plastików jest tutaj niewystarczająca. Mi się to bardzo podoba. Bardzo mi się podoba taki, no, nawiązujący do tych wszystkich takich bardzo topornych modeli Jeepa styl, ale wszystko świetnie się prezentuje. No, zdecydowanie bardzo ten samochód w środku zyskuje. Mi się to mega podoba. Pozycja za kierownicą jest bardzo, bardzo wygodna, fajna. Takie małe przyciski na kierownicy właśnie w stylu Jeepa i ten piękny napis tutaj. Robi to naprawdę dobrą robotę. Pokażę Wam, jak teraz wygląda tylna część tego samochodu. Tylne klamki ukryto w nadwoziu, ale bardzo łatwo się nimi operuje. No jak na wielkość pojazdu, to nie jest tutaj najgorzej, jeżeli chodzi o ilość miejsca. Zaraz sobie zasiądę, ale Wam pokażę, jak to wygląda. Jedno USB typu C. Zapach nowego samochodu. To jest auto, które ma przejechane chyba 13 km. O, teraz ładnie te góry widać. Nie, nie widać, nie zobaczycie tego. Spróbujmy dać na przybliżeniu. No, coś tam widać. Tam jest masyw górski. A ja sobie teraz usiądę tutaj, zobaczę, jak to jest z miejscem. No kurczę, jak na segment pojazdu, no to moje kolana nie dotykają fotela przede mną. Nieźle, no oczywiście jest to maleńki samochodzik, ale da się usiąść z tyłu. Jeszcze taki luczek na deskę rozdzielczą. Nie jest to mały bagażnik, bo jak na wielkość segmentu 380 litrów to tyle, ile kiedyś miały kompakty. No, trochę jest tak, że tego typu samochody również kompakty z rynku wypierają. Że bardzo nieźle, jeżeli chodzi o wielkość bagażnika. To jedziemy. Zacznijmy od tego, jakie mamy tryby pracy tutaj. Mamy tak, mamy sport, mamy normal, mamy eco, a potem mamy piasek, błoto, śnieg. Proszę bardzo. A, niech będzie sport, w końcu mamy 100 koni. Takim lekkim oporem wchodzi tutaj lewarek zmiany biegów. Fajnie sobie brzmi trzycylindrowy silnik. Te PureTechi mają tak naprawdę bardzo, bardzo fajny dźwięk. No i czuć, że ten samochód jest lekki. On waży nieco ponad tonę 200, tak dochodzi do tony 300, co jak na współczesne warunki, jak na samochody podwyższone jest naprawdę bardzo niską wartością już, a do tego jedziemy we trzech teraz i czuć, że to 205 Nm w zupełności wystarcza, żeby tym samochodem się napędzić.
Jeszcze taka mała informacja, no bo oczywiście te samochody startują od niespełna 100 tysięcy złotych, ale gdybyście chcieli mieć taką ładną wersję z takimi felgami, tak wykończoną jak tutaj w środku, no to musicie przeznaczyć na to ponad 130. Oczywiście jakie mamy ceny w Carsmile możecie sobie zobaczyć pod filmem. A ja teraz będę się rozkoszował jazdą tym samochodem. Fajna taka mała kierownica. Te zegary, które w Stellantisie tak nie do końca mi się podobają, oczywiście one tutaj mają trochę inną wizualizację, ale wielkościowo to jest to samo. Tutaj bardzo ładnie pasują do tego samochodu. I sprawia to wszystko dobre wrażenie, wrażenie takiego auta, no, do miasta, ale takiego z pazurem. Pewnie w terenie tymi autami jakoś tam bardzo nie będziecie szaleć, ale producent podaje kąty zejścia, wejścia, auto jest podwyższone, więc no, można od biedy na jakąś sobie boczną drogę tym samochodem wjechać. Myślę, że taki napęd naprzód w zupełności wystarczy do większości tego typu sytuacji. I jedziemy. 15 km ma przejechany ten samochód, także naprawdę jesteśmy jednymi z pierwszych osób w Polsce, no poza oczywiście tymi osobami, które testowały, bo jak znam życie, to te auta gdzieś tam sobie latały po autostradzie do Krakowa, do Bielska i tak dalej, pewnie jeszcze zamaskowane. I ci kierowcy testowi Fiata tam je troszeczkę sobie nimi szaleli. 50 na godzinę, no ten napęd myślę, że jest optymalny do tej wielkości samochodu, nie ma tutaj co kombinować, nie trzeba mieć nie wiadomo ilu koni, a praca PureTecha jest bardzo, bardzo przyzwoita. Do tego no, wiemy, że te samochody z testów spalania, samochody z tymi silnikami spalają niewielkie ilości paliwa, a to w dzisiejszych czasach ma duże znaczenie. No, mogliby zmienić te lusterka, no bo za bardzo przypominają mi to, co jest w Stellantisie, ale całość tutaj jest taka mocno jeepowa, więc zdecydowanie jest to dobry krok w dobrą stronę. No oczywiście to wspomaganie jest tutaj elektryczne i mocne, ale tak to już jest w tych współczesnych samochodach. Fajną informacją jest to, że jest to samochód produkowany w Polsce, no bo jednak zawsze fajnie jest wspierać lokalne produkcje. Z całą pewnością będziemy go jeszcze testować, zrobimy mu test spalania i pewnie porównamy z innymi samochodami, a to tyle, jeżeli chodzi o tą krótką prezentację.
Jeśli podobają Wam się nasze testy, koniecznie nas zasubskrybujcie, a jak klikniecie dzwoneczek, to żadnego z nich nie przegapicie.